Niestety mamy zniszczone sto pięćdziesiąt metrów ścieżki rowerowej przy ulicy Kościerskiej i chodnika. Przypominam, że to była inwestycja realizowana przez miasto Chojnice dwa tysiące czternasty rok. Dobrze mówię? Tak, czternasty czy dziesiąty? Mniejsza z tym. Firma Skanska realizowała, dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy to kosztowało. Mamy tam chodnik z czarnej masy bitumicznej i ścieżkę rowerową z czerwonej masy bitumicznej. To wszystko ładnie wygląda, tylko trzeba wiedzieć, że czerwona masa bitumiczna kosztuje pięć razy tyle, co czarna. Bo żeby wykręcić czerwoną masę bitumiczną, trzeba otaczarkę wyczyścić i tylko kręcić czerwoną, tak? No, takie są realia. I teraz co jest powodem tego, że to tak katastrofalnie wygląda? Bo to jest katastrofa dla mnie, to co jest na tym chodniku i na tej ścieżce. <clears throat> Otóż była nawałnica w zeszłym roku i tam położyło trzy topole. Zarząd Dróg Wojewódzkich usunął te trzy topole i prawidłowo. Natomiast Zarząd Dróg Wojewódzkich nie wyfrezował pni. Te pnie tam są do dzisiaj. Topola to jest tak silne, tak silne drzewo, że nawet jak Państwo zetniecie pień i konar, to korzeń żyje. I ten korzeń żyje nie w taki sposób, że na tym ściętym pniu rosną topole, chociaż tak też się może zdarzyć, tylko eksploduje właśnie ten korzeń w innych miejscach. I ten korzeń, z którego, wyrast-, z którego chcą wyrosnąć kolejne topole, kolejne drzewa, poprzebijał nam podbudowę i tą ścieżkę. To była ścieżka typu lekkiego. Tutaj są takie poglądy, jak to się mogło stać, że, że korzeń czy, czy takie witki nam powyginały, czy wręcz przebiły tą podbudowę. Ta podbudowa jest cienka. Masa bitumiczna trzy centymetry tylko. Dlatego tutaj nie upatrujemy błędu projektanta czy błędu w wykonawstwie. Natomiast uważamy, że gdyby pnie były sfrezowane i gdyby je jeszcze zasilić docelowo czymś, co powodowałoby, no, niestety obumarcie tego, co jest w ziemi, to to by się nie zdarzyło. Skąd dowód? Jak tą ścieżką się Państwo dalej przejedziecie, tam dalej topole rosną. I pytanie, dlaczego nam zniekształciło ścieżkę tam, gdzie są te trzy pnie, a gdzie rosną topole nie zniekształciło. Czyli to chyba udowadniam, że jednak dlatego, że tych pni nie wyfrezowało. W żaden konflikt oczywiście z Zarządem Dróg Wojewódzkich nie idziemy, bo zdawaliśmy sobie i zdajemy sobie sprawę z tego, że była nawałnica i oni mieli masę roboty przy drogach i trudno oczekiwać, żeby taki wysoki standard wprowadzać, że wycinają, wycinają drzewo i frezują pnie. Ale jak Państwo patrzycie na nasze lasy zdewastowane przez nawałnicę, to jednak jak się sosny wycina czy inne drzewa, to też się wyrywa korzenie, prawda? I też się je wyciąga. Tu niestety tego, tego, do tego nie doszło. Jestem po rozmowie z panem dyrektorem Grzegorzem Stachowiakiem. Jutro wychodzi rano pismo. Sporządziliśmy kosztorys naprawy tych stu pięćdziesięciu metrów. Teraz zobaczcie Państwo, jak się mają ceny. Cała ścieżka ma siedemset metrów, kosztowała dwieście osiemdziesiąt sześć, a teraz mamy zrobić sto pięćdziesiąt metrów i kosztorys jest na sto sześćdziesiąt dziewięć, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
I wnosimy o e, zwrot kosztów naprawy do Zarządu Dróg Wojewódzkich, który będzie zwracał się do swojego ubezpieczyciela od odpowiedzialności cywilnej, bo uważamy, że mają...
Bo gwarancja już się skończyła.
Gwarancja już jest dawno skończona, tak. To był dwa tysiące dziesiąty rok ta ścieżka. Także jestem, czyli nie, nie konfliktujemy się, rozumiemy sytuację, doszło do niej, nie ma co płakać, trzeba to teraz szybko naprawić, bo tam nawet niebezpiecznie jest w tej chwili poruszać się na rowerze czy, czy chodzić na pieszo. Ja już zleciłem organizację przetargu na tą robotę i miasto wyłoży pieniądze i, i liczymy na to, że Z D W nam odda te pieniądze ze swojej polisy. Jeżeli ubezpieczyciel nie wypłaci odszkodowania, no to będziemy dalej negocjować z Zarządem Dróg Wojewódzkich w temacie zwrotu poniesionych nakładów. To jest dziwna sytuacja, ktoś powie, bo jest droga wojewódzka, a chodnik i ścieżka rowerowa jest miejska. To była ta inwestycja, gdzie my łączyliśmy Klaw... Kłodawę? Czy Klawkowo? Klawkowo z Chojnicami, tak. Pani Pokojska, tak? Sołtys bodajże, tak? Dobrze mówię. I, I tak to wygląda. Chciałbym to szybko zrobić. Teraz tak, Skanska, właściwie nie ma firmy Skanska. Taka duża firma, dobra firma, która też, jak pamiętacie, budowała naszą obwodnicę południową. <clears throat> Teraz, kiedy w Polsce jest boom na budowę dróg, nie ma, nie ma dużych firm. Ciężko nam pewnie będzie dostać asfalt barwiony, czerwony, a ja nie chcę zbudować tej ścieżki w taki sposób, że będzie ścieżka <clears throat> granatowa, potem czerwona, czyli upieram się przy tym, żeby jednak na, na, na czerwono też. Proszę?
Taka ciągłość, żeby była trochę.
Dokładnie. Czyli chcę odtworzyć tak, jak to było. Z tym może być jakaś trudność. W najgorszym wypadku zrobimy czarną, czy, czy normalny kolor masy bitumicznej i farbą akrylową będzie można to pomalować, ale to nie będzie wieczne. To będzie schodzić, trzeba będzie to malować co dwa lata, co trzy lata. A to na wypadek W mówię, tak? Żeby się ktoś nie zdziwił, że nagle wymyśliłem, że będziemy ścieżki malować. Trochę to irracjonalne, ale jeżeli nikt teraz tu na Pomorzu nie kręci, mówiąc kolokwialnie, masy barwionej, to co ja mam zrobić? Mam ściągać tą masę z centralnej Polski w jakimś termosie? To jest niewykonalne, tak? Czyli tu mamy takie problemy techniczne, których kiedyś po prostu, po prostu nie było.
W zakresie te korzenie też będą, czy
Tak, będziemy, już mówię, zdejmujemy, frezujemy wszystko, zdejmujemy podbudowę, karczujemy te korzenie, traktujemy je tam, w cudzysłowie, czymś ekologicznym, tak? Znacie Państwo ten płyn na literę R, tak?
Randa?
To ja powiedziałem. <laughs> Nie, ale trzeba, trzeba się tego pozbyć, no bo my to odbudujemy i znowu nam takie bojle wyskoczą, tak? To, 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 to byłoby przykre. No i, i, i wtedy będziemy inwestować od nowa, tak?